Witam, chciałbym Wam zaprezentować kilka rzeczy, które według mnie ułatwiają granie w R F cztery. Takie protipy i porady na początek, nie licząc oczywiście przycisku F jeden, który pokazuje nam podstawy sterowania. Postaram się je jakoś sensownie uporządkować. Zapraszam do subskrypcji i pisania komentarzy, czy się przydały i czy robienie czegoś takiego ma sens. Zaczniemy od komponentów. Pierwsze, co trzeba wiedzieć, to ceny na każdym łowisku są inne w sklepach. Na jednych mapach są zawyżone, na innych są mniejsze. Niektóre mapy mają sklepy firmowe, jak na przykład Ładoga, na której jest sklep Belugi. Dodatkowo większość rzeczy nie, większość sklepów nie ma wszystkiego, dlatego zachęcam do kupowania na Wolkowie, gdzie jest praktycznie wszystko i polecam nie kupować nic na Quarry, gdzie ceny są mocno zawyżone. Kolejna sprawa godna uwagi to zestawy. Jak je składać? Najsłabszym elementem zestawu powinien być zawsze przypon. Trzeba pamiętać o tym, aby w razie zerwania z zestawu zrywał się tylko przypon z haczykiem. Jeśli damy przypon mocniejszy od żyłki, to przy zerwaniu zestawu tracimy spławik lub ciężarek dodatkowo w zależności od zestawu, czy łowimy na grunt, czy spławik, czy spinning. A nie daj Boże, damy wszystko mocniejsze od wędki. W tym wypadku łamiemy wędkę, która jest już niezdatna do naprawy i trzeba kupować nową. Pamiętaj o tym, a zaoszczędzisz sporo nerwów i pieniędzy. Kolejną istotną sprawą są brania. Kiedy zacinać? Podczas spinningowania ryba sama wejdzie na przynętę. Jednak podczas łowienia na spławik czy też grunt powinniśmy zwrócić uwagę na kilka istotnych faktów. Ryba na początku tylko skubie zestaw. Na spławiku widać to, gdy chwilowo się podtapia. W tym momencie lepiej poczekać, aż spławik zanurzy się w pełni na dłużej. Może być tak, że zrobimy wszystko idealnie, a ryby i tak nie zatn-, a ryba i tak nam ucieknie, ale to tylko nieliczne przypadki. Podczas wędkarstwa gruntowego widzimy to na szczytówce, która drga, gdy ryba skubie i naszym zadaniem jest odczekać, aż szczytówka na dłużej się zegnie i dopiero wtedy podnieść wędkę. W innym wypadku możemy stracić rybę. Gdy nie jesteśmy pewni, czy mamy rybę na haczyku, tutaj protip do zapamiętania, bo sam o tym dowiedziałem się dopiero mając trzydziesty któryś level. Wciskając klawisz R podczas trzymania wędki, na której rzekomo mamy rybę, powinna wyskoczyć informacja na czerwono, że prędkość jest ustawiana automatycznie. W innym wypadku ryby na haczyku po prostu nie ma. Łowiąc na grunt jest to szczególnie istotne, gdyż wyciągając zestaw, nawet bez ryby, i tak tracimy zanętę czy tam naszą P V-kę, a to kosztuje.
I jeszcze jedna sprawa, dosyć ważna, to naprawa komponentów. Trzeba pamiętać, aby co jakiś czas naprawiać sprzęt. Dla przykładu hamulec w kołowrotku odpowiada za zatrzymanie ryby. Gdy na w pełni sprawnym hamulcu zatrzymamy rybę, to gdy zużyjemy go na ileś procent, ta sama ryba może nam już wyciągać żyłkę. Kołowrotek o hamulcu dziesięć kilogramów zużyty na dziesięć procent ma siłę hamulca już dziewięć kilogramów. Analogicznie zużyty na dwadzieścia procent ma już siłę osiem kilogramów. Następna rzecz, o jakiej chciałbym pomówić, to opłacalność różnych rzeczy. Skupmy się na wędziskach i kołowrotkach. Zaczynając grę, zarabiamy za rybki bardzo mało, łowiąc tanie ryby i nie chcielibyśmy pieniędzy wpakować w błoto. Na samym początku skupiłbym się na zestawach z dopiskiem Start, dalej zestawy z dopiskiem Pro, a gdy już będziemy mieć te rzeczy, warto skupić się na kołowrotkach i wędkach, które wiodą prym pod względem stosunku cena-jakość, tak zwanej ogólno pojętej opłacalności. W kołowrotkach następcą naszego Sputnika Element Pro cztery tysiące powinien być Syberia Kaliber H S V, ewentualnie Sputnik Alpha osiem tysięcy. Inne kołowrotki z podobną mocą hamulca są obiektywnie mniej opłacalne. Sam przechodziłem na Alfy, lecz gdy ja zbierałem pieniądze, Kaliber H S V jeszcze nie istniał. Jakbym znów zaczynał od zera, to stanowczo wybrałbym Kalibrę. Następnymi kamieniami milowymi będą dla nas Tagary z hamulcem dwadzieścia sześć i pół kilograma, a w następstwie Węga z największym już hamulcem ze wszystkich kołowrotków o szpuli stałej. Oczywiście w parze z tymi kołowrotkami należy dobierać odpowiednie wędziska. Na wędziskach spławikowych znam się jak skurwol na tabliczce mnożenia, więc wstępnie je ominę. Dopytam kolegów z gry, jeśli będzie taka potrzeba, rozwinę ich temat w następnym odcinku, oczywiście jeżeli zechcecie. Na pierwszy ogień pójdzie grunt. Grunt to Fortuna Feeder F D cztery dwa zero. Tanie, mocne wędzisko feederowe. Trzymałbym je do czasu zakupu Kalibr. I przy kalibrach przesiadłbym się na wędziska karpiowe Fortuna Carp trzysta sześćdziesiąt X H. Fortuna w nazwie nie bez powodu, bo można nimi sporo zarobić, jak będzie się nimi dobrze machać, i sporo stracić, jak wybierzemy co innego. Ostatnimi wędkami gruntowymi, które trzeba kupić, raczej dopiero po zakupie węg, to Legacy T I. Dobrze, więc dalej został nam spinning. Otóż spinning, a nie casting, bo można nim robić to samo, tak samo, a nie trzeba osobno dokupywać multiplikatorów, co dodatkowo nadszarpnęłoby nasz budżet. A tu chciałbym przedstawić, jak kupować tak, żeby mieć jak najtaniej, jak najlepiej. Więc tak, ja popełniłem błąd i z pokorą się do niego przyznaję. Przepłaciłem, nie dozbierałem i jestem dwa i pół tysiąca dudków w plecy.
Pierwsze osobno kupione wędzisko, które bym w tym momencie mojego życia polecał, to Model One S dziewięćdziesiąt osiem H. I tu po zakupie Tagar kupowałbym Barracudę S P M osiemdziesiąt osiem H, a następnie, gdy już będziemy mieli węgi, sięgnąłbym po Ultimę S myślnik M sto H H. Oczywiście, co pragnę podkreślić, to moje zdanie, jak powinno się to robić. Szkół jest wiele, ale, ale praktycznie wszystkie opierają się na tych rzeczach. Raczej jest tylko zmieniana kolejność lub niedokupywanie niektórych kompletów. Dla przykładu wielu z moich znajomych nie kupuje trzech tagar, tylko kupuje jedną albo dwie, a zamiast tego prędzej zbiera na węgi, aby mieć szybciej topowe kołowrotki. Ostatnia kwestia, którą chciałbym poruszyć w tym odcinku, to jak działają ryby w tej grze. Co to takiego spoty i dlaczego ma to tak ogromne znaczenie? Otóż będąc na spocie, łowiąc na odpowiednią przynętę i rzucając w odpowiednie miejsce, najszybciej zarobimy pieniądze. Są spoty zarobkowe, są spoty takie, w których możemy wyciągnąć konkretny okaz ryby. Dlatego zachęcam do pytania się ludzi na czacie, pytania się ludzi na Discordzie, przeglądania różne fora, a zachęcam też do wejścia na mój stream, gdzie odpowiem na pytania, o ile będę znał tą odpowiedź i chętnie pomogę y, początkującym graczom. Jeśli uważasz, że coś pominąłem lub z czymś się nie zgadzasz, to napisz o tym w komentarzu, a sprostujemy te rzeczy w kolejnych odcinkach tej serii, bo mam nadzieję, mam jeszcze wiele rzeczy do przekazania. Zapraszam do subskrypcji, łapkowania. A ja chętnie powiem, co jeszcze chciałbym wiedzieć jako nowy gracz, ponieważ gra ta ma kiepski samouczek i wysoki próg wejścia. Myślę też, że wiele jest rzeczy, które nie są jasne, a ludzie, nie tylko ci nowi, chcieliby jakiekolwiek kompendium wiedzy. Ja się z wami żegnam i jeszcze raz zachęcam do wyrażenia swojej opinii.